W Kłodzku po raz drugi odbył się turniej rycerski. W tym roku organizator połączył go wraz z jarmarkiem średniowiecznym. Oficjalne powitanie przybyłych bractw odbyło się w centrum miasta.
Pierwszy jarmark średniowieczny, drugi kłodzki turniej rycerski. No i chcemy, że tak powiem, cyklicznie organizować w Kłodzku i, że tak powiem, ulepszyć tutaj yy, kulturalne życie Kłodzka, pokazać, jak to było w średniowieczu, ponieważ Kłodzko na to zasługuje. Ale nie odbyłaby się ta impreza naprawdę, yy, gdyby nie było tych bractw, gdyby nie, byli, nie było bardzo wielu ludzi, którzy nam pomogli. Yy, Stowarzyszenie bez tych osób i władz samorządowych, zarówno gmin, powiatu, jak i y, Urzędu Miasta Kłodzka, y, nie zorganizowałoby tak pięknej imprezy.
W miniony weekend to średniowieczni bracia rycerscy zarządzali miastem, a klucze wręczył im sam wiceburmistrz Kłodzka. Frekwencja dopisała, bo aż dwadzieścia bractw wzięło udział w turnieju i siedemnastu rzemieślników. Wszyscy podkreślają, że jest to dla nich wspaniała przygoda i nauka historii w jednym.
Bractwa mamy praktycznie z Dolnego Śląska i ze Śląska, ale również są bractwa z Polski, z Pomorza mamy bractwo jedno, ale też również rzemieślnicy, o, o których trzeba tutaj wspomnieć, przyjechali z całej Polski, jak z Malborka, z Radomia, z Lublina. Są to niesamowici, że tak powiem, historyczni no, ludzie.
Przede wszystkim na początku tak samo literatura fantasy i fascynacja szermierką, a później w ramach e, poznawania historii człowiek zaczął się w to wgłębiać i też również zainteresował się historią i e, tradycją średniowieczną.
Przede wszystkim to jest grupa moich przyjaciół. Ja się z nimi tutaj spotykam. Na turniejach jest właściwie jedyna możliwość spotkania się z niektórymi, ewentualnie przez internet, chociaż <laughs> wiadomo, kiedyś nie było takiej możliwości. Poza tym to jest ciekawy sposób spędzania czasu, taki bardzo oryginalny, powiedziałabym, i mi to odpowiada.
To jest wspaniała przygoda przede wszystkim. Nowe kontakty, świetni ludzie, ale i zamiłowanie do historii. Poznanie zwyczajów, tak jak ludzie kiedyś żyli, to mnie akurat bardzo ciekawi. No a przede wszystkim też jest to fajna przygoda dla dzieci. Mamy tutaj, akurat jest jeden syn, drugi nie mógł przyjechać. No i mamy taką nadzieję, że oni też będą chcieli trochę inaczej podejść później do, do nauki historii, do takiego postrzegania y, czasów.
Średniowieczna moda wyróżniała się przede wszystkim warstwowością i mimo blisko czterdziestostopniowego upału nikt nie narzekał.
Ta sukienka to jest sukienka spodnia, uszyta zazwyczaj z lnu, pod spodem jest bielizna średniowieczna, czyli tak zwane giezło, do tego pasek, nogawiczki, kapelusz.
E, Nakrycie głowy powinno być, e, aczkolwiek e, młode damy, które nie, mia- nie były zamężne, e, mogły e, ciekawie ufryzować sobie swoje włosy.
Jestem w tym momencie w dublecie średniowiecznym e, z pełnymi nogawicami. Dublet trochę przedłużony. Normalnie jeszcze powinien być przytraczany, gdyby nogawice były dwuczęściowe. Składa się z wełny, a jest troszkę ciepło.
Mam, tak jak każda kobieta ma na sobie giezło, czyli taką suknię spodnią. Rękawy powinny być długie, zakrywające ręce nawet dotąd. Jak najwięcej ciała powinno być zakrytego. To jest suknia wierzchnia, tak zwana cote simple, czyli taka no, prosta. Nie, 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 nie reprezentujemy tutaj jakiejś warstwy społecznej takiej wyższej, tylko raczej mieszczaństwo. No chusta na głowie, jak to właśnie powiedzenie mówi, białogłowy, od tego właśnie, że nosiły, mężatki nosiły białe chusty na głowach. No i ja wiem, ciżemki skórzane, wszystko ręczna robota, w większej części sama robiłam.
Czy to trudna sztuka?
No dla mnie nie, bo ja akurat bardzo lubię szyć, aczkolwiek wiem, że inni <laughs> mają z tym problem, ale są to między nami rzemieślnicy, którzy wykonują sami obuwie, sami kaletki. Ja akurat nie mam tutaj ze sobą kaletki, mam tylko taką, taką sakwę, natomiast kaletki są skórzane, tutaj dziewczyny mają paski, no wszystko jest robione ręcznie, włącznie ze sznureczkami, metodą średniowieczną. Guziki są też średniowieczne, akurat nikt nie ma u nas takich ręcznie robionych, ale i nakrycie głowy, no wszystko wykonujemy sami.
Jest to strój reprezentacyjny, no nie mogłam inaczej, jako tutaj, że tak powiem, yy, szefowa, że tak powiem, na grodzie ubrać się inaczej, więc yy, daję radę.
Uczestnicy tego widowiska mogli zobaczyć, jak wyglądali nie tylko reprezentanci z minionej epoki, ale także przyjrzeć się ich codziennemu życiu i domostwom.